Dzień dobry Państwu, a w dzisiejszym odcinku dokonamy zakupu Samsunga Galaxy S23 Plus w przedsprzedaży. Tak, do 16 jest przedsprzedaż, czyli możemy zaliczyć się na to dodatkowe promocje. Ale dlaczego plus? Skoro mamy już Ultra, co tam się tak burzy Samsung? No, z tego względu, że Ultra jest wspaniałym telefonem, rewelacyjnym. Ten piękny ekran, ta kamera, to audio, ten rysik wspaniały, gdzie można thumbnaile wszystko sobie pięknie robić, malować i tak dalej. Ale jest jedno ale. Przynajmniej dla mnie. Ten smartfon jest gigantyczny. Zobaczcie, on jest wielkości mojej głowy. A ja nie mam małej głowy. Jest taki duży, że do czego ja używam tych smartfonów, jest no nieporęczny. Próbowałem się do niego przyzwyczaić, ale ciężko. Jeśli wczoraj złapałem się na tym, że siedzę na swoim starym Galaxy S21, a ten jest w odstawce, to wiedz, że coś się dzieje. Wiedz, że jednak te gabaryty mi no nie podchodzą. No jednak jak ja w Biedronce idę i chcę strzelić, wiesz, promocję na papier toaletowy i wyciągam taką wielką kaburynę, to pani w Biedronce od razu no, z telewizja przyjechała. Coś się... O, jest ten Samsungowy kod rabatowy, ale my go raczej nie chcemy. My chcemy ten drugi, który jest potężniejszy. Tak, mamy potężniejszy kod rabatowy. A kod ten nazywa się Premia S23, czyli na początku musimy usunąć ten kod Samsungowy i wciskamy ten. Zobaczymy, czy przejdzie. Teraz już wiesz, że to wszystko piękne jest. Co tak miga? Za prąd nie zapłaciłem. <laughs> Zaraz wyłączą. No nie chcą, żebym kupił. No po prostu nie chcą, żebym kupił. No jasny gwint i ciemna śrubka. Error. Error. <laughs> Wow. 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 GPay. Normalnie kartą nie dało się zapłacić, ale GPay, Google Pay. Płatność zakończona sukcesem. Great success. America.
Kiedyś tam pojadę. Znam jednego, co tam był. I teraz mówi, już nie mówić długo polski. On tylko już przyjechać za granicę, 2 minuty i już mówić angielski. Ja też tak być, ja być w Ameryce, ja być na granicę, pojechać do Ameryka i tam z granica mnie cofnąć i jak już przyjechać, to już nie wiedzieć, jak mówić. Poszedł do Biedronka i on mi mówi 15 zloty. A ja mówię, a dolar nie przyjmujesz? Ona nie wiedzieć, o co mi chodzić. No i ja nie kupić. <laughs> Tak, to jest właśnie. No muszę ci powiedzieć, że to wideo nie jest sponsorowane. Media Expert mnie nie sponsoruje, a mógłby, bo chyba za dużo u nich, tyle u nich kupuję, że jasny gwint. Bo szybko dostarczają i dlatego. Co jest priorytetem właśnie w zakupach? Szybkie dostarczenie. Jak coś kupisz, chcesz mieć to jak najszybciej, najlepiej dzisiaj. Amazon to wie. Polskie sklepy zaczynają już też wiedzieć. Pozdrawiam i polecam.